Dzień dobry kochani, witajcie. Będę trochę ciszej mówiła, bo dochodzi piąta trzydzieści, także cisza nocna jeszcze się nie skończyła. Cisza nocna obowiązuje dwudziesta druga, od dwudziestej drugiej wieczorem do szóstej rano. Chyba w całej Europie. Nie wiem jak czy na całym świecie, powiedzcie, z Kanady, <laughs> czy z Australii, czy cisza nocna to są te same godziny. Kochani, witam Was z poranną kawą i zapraszam na poranne <laughs> gadanko, przywitanko, <laughs> dobre mm, przywitanie dobrego dnia, bo przecież jeżeli przywitamy dzień, to każdy dzień będzie dobry, jak go dobrze przywitamy. Witajcie. Kawusia, Sylwusiu, dzień dobry. Anusia, dzień dobry, Joasiu, dzień dobry. Joasia w Ełku, Joasia w Australii. Kochani, Aci Michaela, dzień dobry. Kochani, bardzo serdecznie i z całego serca dziękuję Wam za przepiękne życzenia urodzinowe. Tak, kochani, wczoraj skończyłam, no może już powiem, że chociaż trzydzieści siedem lat. <laughs> Oczywiście to jest w cudzysłowie i to już będzie któryś raz, <laughs> prawda? <laughs> Także kochani, ale jak wiecie, jaki jest zwyczaj polski, nie mówimy, ile mamy lat. Mamy tyle lat, na ile się czujemy. To ja się czuję na trzydzieści siedem i wtedy zawsze przypomina się mój tata, który miał, posłuchajcie, ja się urodziłam, jak tata miał czterdzieści pięć lat. I tak miał, już nie pamiętam teraz ile, no ja już miałam na pewno osiemnaście. I wtedy, a tata mówi tak, a ja to się czuję, jakbym miał osiemnaście lat. A, a ja mówię tak, no ależ tato, no ja już mam osiemnaście. No czasy licealne mi się przypomniały. I dopiero teraz go rozumiem, <laughs> co to znaczy czuć się na osiemnaście lat. Znaczy czuć się dobrze. Kochani, jeżeli ktoś ćwiczy, to wspieram. Posłuchajcie, miesięczne, przez miesiąc, przez dwadzieścia osiem dni ćwiczyłam z aplikacją. Fajny to jest temat, dlatego że mobilizuje. O, i do tego post przerywany, to tylko tak na marginesie powiem, że powiedzmy jemy do szesnastej i od szesnastej do ósmej rano, do najbliższego śniadania już nic nie jemy. A to tak, piłam soki, piłam smoothie, czyli te zagęszczane smoki, y, soki.
No czasem jakieś, no nie powiem, że flipsy, chipsy, bo tam raczej nie jadam, nie bardzo lubię, ale coś tam może przegryzłam, jak już taka byłam bardzo głodna, ale y, zrobiłam, znaczy taką zasa- zasadę zastosowałam, że nie jadłam do szesnastej jadłam, czyli jak było przed szesnastą, nie wiem, za piętnaście, za dwadzieścia, robiłam sobie taką y, podwieczor- podwieczorką kolację i sobie spokojnie zjadałam. I posłuchajcie, to takie jedzenie, takie spokojne, w ciszy, w takim relaksie, to też dużo daje, bo jak jest człowiek głodny, to tak hap, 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 hap zjada. No posłuchajcie, różnie ludzie jedzą. <laughs> Są tacy, co jedzą wolno, ale dla tych, co nie jedzą wolno, to polecam spróbować zjeść w spokoju. Także kochani, poranna kawka z balkonu. Słyszycie w tle? Ale wczoraj to posłuchajcie, no naprawdę po prostu czadu dawały te ptaki. Słyszycie w tle ta nadchodzącą wiosnę. U mnie tak, koperek wszedł na balkonie i chyba coś z niego będzie, a czosnek kiedyś pokazywałam, posłuchajcie, no teraz już stoi na zewnątrz, już nie stoi w domu, jest jednak jeszcze za mało słońca i to trzeba byłoby doświetlać, no ale zobaczymy. Dzisiaj się biorę za pomidory, namoczyłam <laughs> i posieję, znaczy nasiona pomidorów namoczyłam. I niech się dzieje. Także kochani, życząc miłego dnia, pozostaję z wami w pamięci. <laughs> Powiem tak, wczoraj siadłam sobie na balkonie, otwieram telefon i patrzę, pierwsza dwadzieścia siedem, Joasia z Australii życzenia wysyła. Patrzę, sprawdzam maile, a Anusia już wysłała z życzeniami. I posłuchajcie, mówię, no nie, no ja muszę tutaj <laughs> podzielić się z całym światem tym moim pięknym porankiem, mimo że ciemno. Ale posłuchajcie, czekamy na wschód słońca. Czekamy, aż ten dzień będzie na tyle dłuższy, żeby piąta trzydzieści można było już przy świetle dziennym być, <laughs> nie tylko przy lampie. <laughs> Także kochani, wczoraj jeszcze tak, że był przepiękny dzień i przyjemnie mi było, tak bardzo przyjemnie było mi czytać wasze życzenia, czytać, słuchać, bo przecież odbierałam też przez telefon. Jadziu, dziękuję. Kochani, wszystkim, wszystkim dziękuję. Karolu, Karolinko, Sylwusiu, jeszcze raz. Także dziękuję, dziękuję, dziękuję. Ależ Izabelo, ty też przepiękne te życzenia wysłałaś. Także kochani, jeszcze raz życzę miłego dnia, ale tylko jeszcze dopowiem, bo mi ta myśl uciekła, ale już wróciła.
Wczoraj z pracy mm, po prostu powiedziano mi, że w związku, że mam, w związku z tym, że mam urodziny, to mam wyjść wcześniej, bo tu posłuchajcie, w Niemczech jest taki zwyczaj i to też wiem, jak pracowałam w Bawarii, że jak jest dzień urodzin, to się bierze wolne, bo się ma urodziny, obchodzi się te urodziny. <laughs> A ja się śmieję, że ja chciałam obchodzić urodziny w pracy, by móc się dobrym słowem podzielić, dobrym, dobrym. Słuchajcie, przywiozłam czekoladki z Polski, czekoladki, czekolady, Prince Polo i po prostu podzieliłam. Poczęstowałam, żeby spróbowali polskich produktów i sękacz. I powiem Wam, no bo sękacza tutaj nie ma, także sękacz, myślę, że wszyscy znają w Polsce. Jeżeli nie znają, to polecam iść na stację Orlenu i tam takie te małe sękacze można kupić. Sękacz to chyba z Mazur czy z Podlasia. Jeżeli ktoś zna, ma informację, skąd ten sękacz pochodzi, to podpowiedzcie, kochani, bo ja sękacz poznałam z cukierni warszawskiej i ja go po prostu uwielbiałam. O, to powiem tak. I jak byliśmy teraz w Polsce i mówię tak, mam kupić ciasto, no, które, posłuchajcie, no dowiozę, nie popsuje się, no nie będzie z kremem, no bo to tak, żeby tam troszeczkę chwilę pobyły, to pobyło, to powiem Wam, że ten sękacz zdaje egzamin. Także jeszcze raz miłego dnia i jeszcze raz dziękuję i do zobaczonka. Pa!